Witam, z tej strony Selador i zapraszam na Poczytaj mi Seladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek i jego arcywróg. Zapraszam. Bebop Alula! Głośno imprezował muzykalny Maurycy, krążąc po całej klasie w rytm wydawanych przez siebie dźwięków. Pewnego dnia przybędzie książę mój, słodko nuciła rozśpiewana Roxana. Bum, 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 grał na bębnie koszmarny Karolek, uderzając książkami o kant ławki.
Proszę klasę o spokój!
Krzyczała pani Kat-Toporska. Bebopalula! Nie przerywał muzykalny Maurycy. Pewnego dnia przybędzie książę mój, dalej nuciła rozśpiewana Roxana. Bum, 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 dudnił koszmarny Karolek.
Maurycy!
Rzuciła pani Kat-Toporska.
Przestań wyć, Roxano! Dosyć tego kwilenia! Karolu, nie tłucz się, bo przepadnie wam wszystkim przerwa!
Bebop! Urwał improwizację Maurycy. Książę mój, skończyła szeptem Roxana. Bum, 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 grał dalej Karolek. Był wielkim włochatym Walterem, szalonym perkusistą grupy Bambusowe Bongosy, który swymi uderzeniami wprawiał oszalały tłum w...
Karolu!
Bardzo głośno powiedziała pani Kat-Toporska.
Przestań hałasować!
Hałasować? Co ten niewdzięczny fan miał na myśli? Jaki hałas? To nie był żaden hałas. To była wielka muzyka. To był... Wielki Walter spojrzał z nad swego zestawu perkusyjnego. Kurcze. Cisza. Pani Kat-Toporska zmierzyła wzrokiem swoją klasę.
A, gdzie te czasy, kiedy nauczyciel mógł trzepnąć nieznośne dziecko linijką? Ludko, nie śpij! Heniu, przestań jeść! Mieciu, gdzie twoje krzesło?
Nie, powiedział muskularny Miecio. Obok pani Kat-Toporskiej stał nowy chłopiec. Miał starannie przylizane ciemne włosy. Jego buty błyszczały. W jednej ręce trzymał trąbkę, a w drugiej kalkulator. Uuu, wyglądał okropnie głupio. Koszmarny Karolek odwrócił od niego wzrok. Ale zaraz znowu spojrzał na niego. Dziwne, ale ten chłopiec kogoś mu przypominał. Sposób, w jaki stał i zadzierał nos do góry, i ten wstrętny, pogardliwy uśmieszek. Wyglądał jak... zupełnie jak... O nie, błagam, tylko nie to! To nie mógł być Władczy Władzio. Tak, Władczy Władzio.
Mamy w klasie nowego ucznia,
oznajmiła pani Kattoporska, robiąc wszystko, aby jej wąskie usta ułożyły się w przyjazny uśmiech.
Bardzo proszę, aby ktoś się nim zaopiekował i oprowadził go po szkole. Kto chciałby dziś zostać przewodnikiem Władzia?
Wszyscy podnieśli ręce. Wszyscy, z wyjątkiem koszmarnego Karolka. Uff, władczy Władzio, co to za okrutny żart! Władczy Władzio był okropnym, wyniosłym synem szefa tacy. Koszmarny Karolek nie cierpiał Władzia. Uff, bleh. Na samą myśl o Władziu Karolek dostawał ataku mdłości. Karolek podejrzewał, że Władzio także nie uważał go za swojego ulubieńca. Kiedy ostatnio się widzieli, Karolek spowodował, że Władzio skserował swoje pośladki. Władzio miał z tego powodu duże kłopoty. Bardzo duże kłopoty. Pani Kattoporska lustrowała wzrokiem las podniesionych rąk. Ja! Krzyczała wredna Wandzia. Ja! Krzyczał ambitny Arnold. <laughs> Ja! Krzyczał płaczliwy Piotruś.
Obok Karolka jest wolne miejsce,
powiedziała pani Kattoporska.
Karolek zajmie się Władziem.
Tylko nie to! Pomyślał Karolek. Ała! Płakał płaczliwy Piotruś. Dlaczego nie ja?
Władziu, zajmij swoje miejsce,
kontynuowała pani Kattoporska.
Proszę teraz klasę o ciche czytanie od strony dwunastej.
Władczy Władzio szedł między stolikami w kierunku koszmarnego Karolka. Może mnie nie pozna, myślał z nadzieją Karolek. W końcu widzieliśmy się dość dawno. Nagle Władzio zatrzymał się. Na jego twarzy pojawił się wyraz najwyższej odrazy. Kurczę, poznał mnie, pomyślał koszmarny Karolek. Naburmuszony Władzio podszedł do stolika Karolka i zajął miejsce obok niego. Dziwnie zmarszczył nos, jakby poczuł jakiś okropny zapach.
Spróbuj tylko pisnąć jedno słowo o tym, co zdarzyło się w biurze, a o wszystkim powiem tacie,
wysyczał Władzio. Piśnij tylko jedno słowo swojemu tacie, a ja rozpowiem całej szkole, że skserowałeś swoje pośladki, wysyczał Karolek.
Naskarżę na ciebie!
A ja na ciebie! Władzio szturchnął Karolka. Karolek szturchnął Władzia.
Proszę pani, on mnie zaczepia!
Krzyknął władczy Władzio. On pierwszy mnie zaczepił! Krzyknął koszmarny Karolek.
Karolu!
Krzyknęła pani Kattoporska.
Jestem kompletnie zdruzgotana! Czy w taki właśnie sposób witasz nowego kolegę w naszej klasie?
Tylko w przypadku, gdy jest nim władczy Władzio, pomyślał ponuro Karolek. Wbił wzrok we Władzia. Władzio wbił wzrok w Karolka. Moja stara szkoła jest o niebo lepsza niż ta zatęchła dziura, wychrypiał władczy Władzio. To wracaj tam, wychrypiał Karolek. Nikt cię tu nie trzyma. Może wrócę, powiedział Władzio. Serce koszmarnego Karolka podskoczyło z radości. Może jest jakaś szansa, żeby pozbyć się Władzia? Nie spodoba ci się tutaj. Codziennie siedzimy w domu nad zadaniami po cztery godziny, skłamał Karolek. No to co? Powiedział Władzio. W mojej starej szkole siedzieliśmy po pięć godzin. Jedzenie jest ohydne. Wielkie rzeczy, powiedział Władzio. A pani Kat-Toporska jest najstraszniejszą nauczycielką na świecie.
Co powiedziałeś, Karolku?
Lodowatym tonem zażądała odpowiedzi pani Kat-Toporska. Powiedziałem Władziowi, że jest pani najfajniejszą nauczycielką na świecie, odparł szybko Karolek. Nieprawda, powiedział Władzio. On powiedział, że jest pani najstraszniejsza. Najfajniejsza, powiedział Karolek. Najstraszniejsza, powiedział Władzio. Pani Kat-Toporska spojrzała srogo na Karolka.
Obserwuję cię, Karolu. A teraz bierz się do pracy.
Dzyń, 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 dzyń! Hurra! Wybawiony przez dzwonek na przerwę! Koszmarny Karolek rzucił się w kierunku drzwi. Może uda mu się pozbyć Władzia, jeśli błyskawicznie wybiegnie z klasy. Karolek torował sobie drogę na korytarz. Nareszcie wolny! Ej! Usłyszał niepożądany głos za plecami. Czyjaś spocona ręka chwyciła go za koszulę. Pani powiedziała, że masz mi pokazać szkołę, powiedział władczy Władzio. Eee, no dobra, tu jest klo, warknął koszmarny Karolek, wskazując w kierunku toalet dla dziewczynek. A kserokopiarka znajduje się w sekretariacie, dodał, wskazując odpowiednie drzwi. Możesz od razu wypróbować. Władzio się nachmurzył.
Powiem mojemu tacie, że mnie napadłeś,
oznajmił Władzio. W dodatku mam zamiar informować go o każdym wykroczeniu, jakie popełnisz w szkole. Mój tata powie o wszystkim twojemu tacie i wpadniesz w kłopoty. Chyba będę się świetnie bawił. W Karolku zawrzała krew. Co takiego zrobił, że władczy Władzio ma odtąd ciągle wtrącać się w jego życie? Ma teraz szpiega w klasie. Co jeszcze gorszego może go spotkać w szkole? Ambitny Arnold mijał ich biegiem.
Karolek skserował swoje pośladki w biurze mojego taty, powiedział głośno Władzio. Miał z tego powodu straszne nieprzyjemności. O, to kłamstwo! Powiedział dobitnie koszmarny Karolek. To Władzio, nie ja! Akurat, Karolku, powiedział Karate Krzyś. Wielki tyłek! Wrzasnęła wredna Wandzia. Wielki, wielki tyłek! Wrzasnęła jędzowata Jadzia. Władzio uśmiechnął się szyderczo. Do widzenia, wielki tyłku, powiedział Władzio. Nie zapominaj, że cię obserwuję. Syknął. Karolek samotnie usiadł w ogrodzie na złamanej ławce. Władzio musi zniknąć z jego klasy. Szkoła była wystarczająco okropna bez takiego niegodziwca jak Władzio, którego szpiegował i rozsiewał fałszywe plotki. Jego życie zostanie zrujnowane. Musi jak najszybciej uwolnić się od Władzia. Tylko jak? Może uda mu się doprowadzić do tego, że Władzio z krzykiem wybiegnie ze szkoły i już nigdy nie wróci. Kurczę, pomyślał koszmarny Karolek. Czy to nie będzie cudowne? Żegnaj, władczy Władziu. A może uda mu się namówić Władzia, aby po raz drugi skserował swoje pośladki? Oj, chyba nie, pomyślał z żalem Karolek. A, może Władzio da się przekonać i zatańczy nago na biurku pani Katoporskiej, śpiewając jestem sobie pszczółką małą bzy, bzy, bzy. Eee, z tego powodu wyleci ze szkoły jak z procy. Tylko jak go do tego przekonać? Muszę coś z tym zrobić, pomyślał koszmarny Karolek z rozpaczą. Po prostu muszę. Karolu, odezwał się tata następnego wieczoru. Mój szef mi powiedział, że dokuczasz jego synkowi. Władzio był ogromnie przybity. To on dokucza mnie, zaprotestował Karolek. I zostałeś upomniany, bo krzyczałeś w klasie. Nigdy! Przenigdy! Skłamał Karolek. I jeszcze złamałeś Heniowi ołówek. Niechcący. I przezywałeś Wandzie zawszonym kołtunem. Nie przezywałem! Zaczął płakać Karolek. Władzio kłamie! Proszę, abyś od jutra zmienił swoje zachowanie, powiedział tata. Jak mam się czuć, wysłuchując tych wszystkich skarg na ciebie od mojego szefa? Jeszcze nigdy w życiu nie byłem w takiej sytuacji. To nie moja sprawa! Wrzasnął koszmarny Karolek. Dlaczego nikt nie pomyśli o mnie? Marsz do pokoju! Krzyknął tata. Świetnie! Wrzasnął koszmarny Karolek, z całej siły trzaskając drzwiami.
Pokonam cię, Władziu, pomyślał Karolek. Nawet jeśli jest to ostatnia rzecz, jakiej dokonam na tej ziemi. Koszmarny Karolek usiłował dokuczać Władziowi. Koszmarny Karolek próbował Władzia szczypać. Koszmarny Karolek próbował rozsiewać niemiłe plotki o Władziu. Był gotów sprowokować go do ciosu, za co na pewno Władzio zostałby wydalony ze szkoły. Jednak nic nie dawało rezultatów. Tylko Karolek wpadał w coraz to nowe kłopoty. W poniedziałek tata wezwał Karolka na rozmowę i poprosił go, aby nie odzywał się niegrzecznie w klasie. We wtorek tata upomniał go za przerywanie odpowiedzi innym uczniom. W środę tata zapytał go, dlaczego nie odrobił zadania domowego. W czwartek mama i tata bardzo skrzyczeli Karolka za to, że żuł na lekcji gumę. Podawał Olowi karteczki, rzucał jedzeniem, przesuwał ławkę, ciągnął Wandzie za włosy, grał w piłkę na korytarzu. Następnie zabronili mu dostępu do komputera przez cały tydzień. Wszystko to z powodu władczego Władzia. Koszmarny Karolek chyłkiem wszedł do klasy. Sytuacja była bez wyjścia. Na Władzia nie było sposobu. Koszmarnemu Karolkowi pozostało zacisnąć zęby i cierpieć. Pani Kat-Toporska zaczęła wyjaśniać zjawisko elektryczności. Karolek rozejrzał się po klasie. No właśnie, a gdzie podziewał się Władzio? Może dostał wścieklizny, pomyślał Karolek. Albo wpadł do klo! Albo, co nie było najgorszym wyjściem, został porwany przez obcych. A może po prostu został wyrzucony ze szkoły? Tak! Karolek wyraźnie to zobaczył. Władzio klęczy w gabinecie pani Rekino i błaga, aby mógł zostać. Pani Rekino wskazuje ręką na drzwi. Precz z tej szkoły, ty nikczemny potworze! Jak śmiesz szpiegować Karolka, naszego najlepszego ucznia! Nie! Płakał Władzio. Przepadnij, nędzniku! Rozkazała pani Rekino. I władczy Władzio musiał iść precz, łukając i pociągając nosem. A tam czekali już uzbrojeni strażnicy, gotowi go pojmać i wtrącić do więzienia. Tak właśnie musiało się stać. Karolek uśmiechnął się. O cudowny dniu! Żegnaj, władczy Władziu! Pomyślał koszmarny Karolek, radośnie wyciągając nogi pod stolikiem Władzia i wdychając głęboko powietrze z przestrzeni wolnej od jego obecności.
Karolku,
Rzuciła pani Kat-Toporska.
podejdź do mnie.
O co znowu chodzi? Koszmarny Karolek powoli podniósł się ze swojego miejsca i powlókł w kierunku biurka pani Kat-Toporskiej, która była bardzo zajęta kreśleniem na czerwono po czyimś zadaniu domowym.
Władzio ma anginę,
oznajmiła pani Kattoporska. Kurczę, pomyślał koszmarny Karolek. Gdzie w tym momencie podziewała się czarna zaraza?
Jego rodzice pragną, aby na bieżąco odrabiał zadania. Tak, by nie miał zaległości z powodu choroby,
powiedziała pani Kattoporska.
Gdyby wszyscy rodzice byli tacy sumienni. Proszę, podaj swemu tacie ten arkusz zadań z matematyki z prośbą, aby przekazał go tacie Władzia. Następnie
wręczyła Karolkowi arkusz papieru
z dziesięcioma działaniami do wyliczenia
oraz dużą kopertę. Hmm, dobrze, powiedział obojętnie Karolek. Hmm. Obraz Władzia leżącego w łóżku i wykonującego matematyczne obliczenia wcale go nie pocieszył. Władzio wkrótce powróci. Był nie do ruszenia. Wieczorem koszmarny Karolek rzucił okiem na zadania dla Władzia. Dziesięć działań. Chyba troszkę za mało, pomyślał. Dlaczego Władzio ma się śmiertelnie nudzić w łóżku, oglądając telewizję, czytając komiksy i jedząc chipsy? I wtedy koszmarny Karolek uśmiechnął się. Władzio chciał zadania? Może Karolek będzie tu pomocny? <laughs> Pomyślał koszmarny Karolek, siadając przy komputerze. Stuk, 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 stuk. Zadanie domowe. Opisz swój dzień. Wymagane dwadzieścia stron. <laughs> Władczy Władzio będzie odrobinę zajęty, pomyślał koszmarny Karolek. Co jeszcze? Co tu jeszcze dodać? Aha! Podaj dziesięć przykładów na to, że oglądanie telewizji jest lepsze niż czytanie. Nowa matematyka. Kiedy dwa plus dwa równa się pięć, gdy dwa jest wystarczająco duże. Teraz wyjaśnij dlaczego dwa plus trzy równa się sześć, siedem minus trzy równa się pięć. O wiele śmieszniej jest wymyślać zadania, niż je wykonywać, pomyślał radośnie koszmarny Karolek. Pisownia. Naucz się pisowni tych słów na test na wtorek. Tarantula, owsianka, wrzeszczeć, brukselka, jarzyny, strzykawka. Fizyka. Czy siła ciężkości, czy działa? Z wysokości trzydziestu milimetrów spuść jajko na głowę mamy lub taty. Zanotuj, czy się rozbiło. Następne jajko spuść z wysokości sześćdziesięciu milimetrów na dywan. Czy to jajko się rozbiło? Powtórz to doświadczenie w całym domu przynajmniej dwanaście razy.
Teraz dopiero można to nazwać zadaniem, pomyślał koszmarny Karolek. Wydrukował zapisane arkusze, dołączył do koperty z zadaniem od pani Kattoporskiej, zakleił ją i oddał tacie. Zadanie domowe dla Władzia, powiedział Karolek. Pani Kattoporska prosiła mnie, bym je dał tobie, a ty przekaż tacie Władzia. Z pewnością przekażę, powiedział tata, wkładając kopertę do teczki. Cieszę się, że zaczynasz się przyjaźnić z Władziem. Tata wyglądał bardzo poważnie. Mam dla ciebie niedobre wiadomości, Karolku, powiedział następnego dnia. Koszmarny Karolek skamieniał. Za co teraz dostanie naganę? Tylko nie to. Czyżby tata dowiedział się, co Karolek zrobił na dużej przerwie? Obawiam się, że Władzio nie wróci do twojej szkoły, powiedział tata. Rodzice go przenieśli. Jakieś problemy z nową matematyką i eksperymentami z grawitacją, które się nie powiodły. Koszmarny Karolek otworzył usta, ale nie wydał żadnego dźwięku. Co? Wystękał po chwili koszmarny Karolek. Eksperymenty z grawitacją? Spytała mama. Jakie znowu eksperymenty? E, on był z innej grupy, szybko powiedział Karolek. O, powiedziała mama. O, dodał tata. Cudowne, łagodne ciepło rozlało się po ciele Karolka, od czubka głowy aż po same końce palców. Czyli Władzio nie wraca? Nie, odparł tata. Przykro mi, że nie masz już kolegi. Hmm. Jakoś to przeżyję, rozpromienił się koszmarny Karolek.